Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. I niespodzianka świąteczna.
Tak.
Dostaliśmy tutaj przesyłeczkę od
Mari Mari, czyli naszej Martinki. Martinko, dziękujemy Ci bardzo za tą niespodziankę. Do Ciebie też poleciała.
Za pamięć.
Także no fajnie, normalnie się cieszymy bardzo. Martinka właściwie zawsze pamięta. Bardzo dużo osób wysyła właśnie takie właśnie niespodzianki, czy na urodziny. No, serduszka wielkie dla Ciebie, kochana, naprawdę.
Na jej kanał oczywiście zapraszamy.
Oczywiście zapraszamy do Mari Mari, to kanał Martinki. Zostawiajcie co trzeba. Przede wszystkim subiki, kto jeszcze nie zna Mari Mari, to naprawdę lećcie do niej, bo ona naprawdę ma super odcineczki, fajnie nagrywa, miło się ją bardzo, bardzo ogląda. No i teraz co, patrzymy, Martinko?
Zabieramy się za otwieranie.
Coś ty tutaj przygotowała. <laughs>
I teraz tak, hop. I patrzymy.
Bo z drugiej strony są dane i są ozdóbki fajne. O, ale ładna.
I co my tu mamy?
Koperta ok.
Tak.
Ale śliczne. Jest jaka piękna karteczka. Merry Christmas.
Cudo.
Ojej, no jeszcze niespodzianki. Matko jest.
To na boczek.
Martinko.
I co my tu mamy?
Kartka miała być tylko. Ale śliczne.
I co my tu mamy? Wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku życzy Mari Mari.
Ojeju, renifer. Ślicznie dziękujemy, ale karteczka cudowna.
Dziękujemy bardzo.
Oczywiście będzie ozdobą na święta, czyli na komodzie. Oczywiście takie ładne karteczki świąteczne to muszą być. Dziękujemy ślicznie, ale tu jeszcze Mari Mari nam dała zdrapeczki. Zobaczcie, kochani.
I?
I jeszcze ale mega maseczka. To chyba dla siebie.
No nie wiem, nie wiem.
To chyba jest dla Mena. <laughs> To sobie potem poczytamy, ale fajne, fajne. Nie, to kobieta jest.
No.
Ty nie dostaniesz, tylko ja. No super, bardzo Ci dziękujemy, Martinko. Bardzo, bardzo. Jejku, no to co, podrapiemy, zobaczymy, ale jak tutaj nic nie wpadnie, kochana, to się w ogóle tym nie przejmuj. Jak mówię, karteczka wystarczyłaby i to jest super by było, bo pamięć, tak? Liczy się pamięć, a nie środek, ile tam się kto włoży.
Się liczy.
Czyli naprawdę serdecznie jeszcze raz dziękujemy, no i patrzymy, co my tu wydrapiemy, ale fajna ta maseczka.
Co tu kryje się w tych zdrapkach? Którą chcesz?
Może być to, co mam tutaj.
A, tak jak leży. No dobra, to co?
To ty czy ja?
Możesz zacząć.
Ja mam zacząć, dobrze. Dostaliśmy od Martinki różowy diament z numerkiem 28. No i szukamy tego diamenta albo liczb. Dobrze, patrzymy.
A szukamy 33, 39, 7, 13, to ogonek tu, i 26. Wyżej, niżej, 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 aż tak?
Niżej, niżej.
O tak.
Tak.
49. Oj, ogon.
Oj.
To jest to właśnie, te kontrolne, oni tak dziwnie to tutaj wrzucają.
<laughs> Za szeroko.
Zawsze powinno być u góry i koniec.
Dobrze.
Jest 55, jest 30, 59, takie wysokie są. 17, 46, 47.
Jest szmaragdzik.
Jest! Jeju, jest Martinka!
Jest ten diament.
Ja chyba nie miałam nigdy w niej.
Było.
Było?
Tak, mieliśmy.
23 i 42. Mamy diamencik, Martinka. Ja mam szczęśliwą rączkę.
A co pod diamentem?
Jezu!
Wow.
25 zł. Ja nie wierzę. Matko, ty masz naprawdę złote rączki do tych zdrapek naprawdę wybierania. O matko, popatrz Martinko, 25 zł. Rewelacja. Ale dziękuję bardzo. Będzie na pomnożenie jeszcze.
Zobaczymy, co kryje się wobec tego w zdrapeczce z numerem 33, czyli w pieniędzy jak lodu. I szukać będę też diamentu. A tutaj mamy 18, 25, 27 i 19. A co tutaj odnajdziemy? Zaczynamy od 34, 40, 29, 30, 26, 12, 37, 17, 11 i 22. No pieniędzy jak lodu puste, ale tym się nie przejmujemy w ogóle.
Ale to nic, ale jeszcze sprawdzę kontrolny tutaj właśnie, bo tu się pokazało T, a ja tak nawet nie wiem, jak to kontrolne mają te zdrapki, no, czyli jest dwa razy T.
No jest dwa razy T.
No i proszę, jaka perełka nam tutaj się trafiła od Marii Marii, od Martinki naszej kochanej. I ja nie mogę, <laughs> nie wierzę. Ale prezent, mało, że dostałam taką piękną maseczkę, piękną karteczkę. No to jeszcze taka cudna wygrana w różowym diamencie. Jejku, Martinko, jeszcze raz serdecznie Ci dziękujemy za pamięć przede wszystkim. Ty zawsze pamiętasz, to my wiemy. No i co? Wpadajcie na kanał Mari Mari. Koniecznie. <laughs> Oglądajcie ją. Bardzo fajnie nagrywa. Jeszcze raz Ci bardzo dziękujemy. Pozdrawiamy Ciebie, jak i naszych wszystkich widzów. No i przede wszystkim życzymy zdrówka, miłego jeszcze weekendu zaczętego.
I do kolejnego odcinka.
I do następnych filmików naszych. Pozdrawiamy cieplutko. Pa!
Pa, pa.